Wolna Wola. Tomasz Chałko, rok 1999. Wydawnictwo INDYGO BOOK. Prosta technika medytacyjna. Istnieje cały szereg różnych szkół medytacji. Większość z nich używa tak zwanej mantry, skomponowanej z kilku słów czy dźwięków. Mantra jest powtarzana w umyśle, żeby nam pomóc osiągnąć i utrzymać stan ciszy umysłu. Mantra, w przeciwieństwie do tego, co wmawiają niektórzy nauczyciele medytacji, nie ma w sobie niczego świętego i w zasadzie nie ma mantry, która jest lepsza niż inne. Jakkolwiek, mantra ma dwie ważne funkcje, które mogą nam bardzo pomóc w osiągnięciu i przedłużeniu medytacyjnego stanu ciszy umysłu. 1. Mantra jest bardzo prostą myślą. Staje się ona nam bardzo dobrze znana, gdy powtarzamy ją w pamięci. Myśl ta jest używana do zastąpienia innych myśli, jakie mogą nam zakłócać ciszę umysłu. Za każdym razem, kiedy zauważymy, że myślimy o czymś w czasie medytacji, używamy mantrę, żeby inne myśli nią zastąpić. 2. Kiedy medytujemy regularnie przy użyciu tej samej mantry, jakakolwiek ona by nie była, przyzwyczajamy nasz umysł, że nasza mantra jest związana z błogim stanem medytacji. To przyzwyczajenie zostało nazwane kotwicą przez twórców i praktykantów metody zwanej neurolingwistycznym programowaniem NLP. Po osiągnięciu takiego przyzwyczajenia, nawet gdy jesteśmy wyprowadzeni z równowagi, sama myśl o mantrze pomaga nam osiągnąć równowagę umysłu prawie natychmiast. Ta cecha i funkcja mantry jest znakomitym narzędziem w trudnych sytuacjach życia, narzędziem, które sami w sobie rozwijamy i ulepszamy w rezultacie systematycznej praktyki medytacyjnej. Rozumiejąc powyższe funkcje mantry, staje się oczywistym, że zmienianie mantry nie jest dobrym pomysłem. Zmianę mantry można rozważać jako pożyteczną tylko w specjalnych sytuacjach, na przykład wtedy, kiedy chcemy wyeliminować pewien nawyk, który przeszkadza nam w osiągnięciu głębokiego stanu medytacji i nasza obecna mantra wydaje się związana z tym nawykiem. Jest także logiczne, że jakąkolwiek mantrę używamy, nie powinniśmy jej ujawniać nikomu innemu. W przeciwnym wypadku dajemy innym ludziom sposób telepatycznej kontroli naszego umysłu przy użyciu naszej własnej mantry. Mantry są zazwyczaj skomponowane z przeplatających się między sobą samogłosek i głosek nosowych. Jedną z najbardziej znanych mantr jest Om czy Aum, ale odpowiednie słowo w dowolnym języku może służyć za mantrę, gdy rozciągniemy sylaby dom, zen, sam, rząd, koń i tak dalej. Dobrze jest, gdy mantra jest sztucznie stworzonym słowem i nic nie znaczy w żadnym języku.
Postawa ciała w czasie medytacji nie jest bez znaczenia. Najłatwiejsza jest wygodna pozycja siedząca z prostym i pionowym kręgosłupem. Jeśli się położysz, najprawdopodobniej zaśniesz. Możesz to wykorzystać, kiedy masz trudności z zaśnięciem. Łączenie rąk i krzyżowanie nóg w czasie medytacji jest pożyteczne, ponieważ w ten sposób zamykamy swoje pole bioelektromagnetyczne i tym samym zwiększamy jego intensywność. Siedzenie w pozycji jogi ze skrzyżowanymi nogami jest dobrą pozycją, ale jej osiągnięcie wymaga systematycznego treningu. Jeszcze jedną pozycją, jakkolwiek bardzo rzadko dzisiaj używaną, jest pozycja głębokiego przysiadu z kolanami blisko piersi, ze skrzyżowanymi rękoma i nogami. Pozycja ta przypomina pozycję płodu w łonie matki, zanim się rodzimy. Jeżeli nigdy nie udało ci się spróbować medytacji, znajdź zaciszne miejsce i wypróbuj następującą metodę. Przyjmij wygodną pozycję ciała, jedną z wyżej wymienionych. Zamknij oczy i rozluźnij wszystkie mięśnie w swoim ciele, włączając mięśnie twarzy. Kilka nosowych oddechów w stylu jogi ze zmianą nozdrzy dla wdechu i wydechu jest pomocne w tej fazie. Zanim przejdziesz do następnej fazy, upewnij się, że wszystkie mięśnie w twoim ciele są tak rozluźnione, jak to tylko możliwe. Ignoruj każdą myśl, z której sobie zdasz sprawę. Nie kontynuuj żadnej myśli, po prostu ignoruj je wszystkie przez co najmniej 15-20 minut. Możesz używać mantry, wyobrażać sobie, że słyszysz dźwięki mantry we własnym umyśle. Za każdym razem, kiedy zauważysz, że o czymś myślisz. Innym sposobem jest liczenie myśli bez próby ich analizy. Kiedy osiągniesz 2 czy 3 myśli w ciągu 5 minut albo zapomnisz, jaki numer był ostatni, oznacza to, że medytujesz. Zanim zaczniesz medytację, dobrze jest dokładnie zdefiniować, czego chcesz się nauczyć i co zrozumieć. W czasie medytacji nie formułuj pytań i nie oczekuj odpowiedzi. Są to także myśli. Stopniowo, w miarę jak nabierzesz doświadczenia, będziesz w stanie osiągnąć spokój i ciszę umysłu, nawet w tłumie ludzi, czy też w trudnej sytuacji, z pomocą twojej mantry. Oczywiście nie używaj mantry w trudnych sytuacjach, dopóki nie masz pewności, że praktykujesz medytację wystarczająco systematycznie i że dźwięk mantry rzeczywiście ci pomaga w uzyskaniu spokoju i ciszy umysłu.